Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Dziś Państwu opowiem o tym, że Jarosław Kaczyński wsypał, upokorzył i wyśmiał Hołownię. Ustosunkował się do tego, co wiadomo, że Szymon Hołownia o 1:00 w nocy był z nim na spotkaniu. Mówiliśmy w pełnej dyskrecji. Dlaczego ta dyskrecja została gwałtownie przerwana, nie wiem. Powiedział prezes PiS Jarosław Kaczyński o nocnym spotkaniu z Szymonem Hołownią. Trzeba Polskę ratować. O tym rozmawialiśmy. I to jest komentarz do tego spotkania w nocy z czwartku na piątek. Informacje zostały przekazane przez dziennikarzy najpierw podcastu w związku ze śledztwem, czyli Mariusza Gierszewskiego i jego żony Dominiki Długosz. Potem było cytowania Faktu, który miał tam fotografów i uwaga, Newsweeka, który omawiał sprawę. Zgodnie z naszymi źródłami sprawę nadał do mediów Michał Kamiński, jeden z uczestników tego spotkania, można powiedzieć aranżerów. Jest też druga wersja, która krąży po mieście, iż sprawę po prostu przekazali mediom wkurzeni funkcjonariusze Służby Ochrony Państwa, którzy po prostu byli zdenerwowani, że muszą po nocy włóczyć się z marszałkiem Hołownią, zamiast po prostu siedzieć w domu, być po służbie. Szanowni Państwo, ja obstawiam wersję moich wiewiórek, że sprawa ujrzała światło dzienne na polecenie Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński lubi upokarzać w ten sposób ludzi. Dość przypomnieć, że to właśnie na jego polecenie w roku 2016, które jakby to ująć, która miała pokazać, że Andrzej Duda, mimo że jest prezydentem, wciąż jeździ posłusznie na Mickiewicza do domu Jarosława Kaczyńskiego, że wciąż przychodzi. Chodziło o upokorzenie Andrzeja Dudy. Później ich relacje zostały jeszcze świetnie zilustrowane przez kabaret Roberta Górskiego. Robert Górski przedstawił Andrzeja Dudę jako wiecznie pętającego się pod gabinetem na Nowogrodzkiej człowieka popalającego papierosy z sekretarką Kaczyńskiego, którego nawet nikt specjalnie nie pamięta idei i nazwisk, imienia, bo prezes wiecznie nie ma czasu. Tajemnicą Poliszynela jest, że kumplem dobrym Roberta Górskiego jest Robert Mazurek, a ten zaś realizował agendę jednego z ważniejszych polityków PiSu chwilowo w zarządzie Narodowego Banku Polskiego, Adama Lipińskiego. I to przedstawienie prezesa, takiego jako dość ciepłego, acz zasadniczego człowieka, który po prostu zarządza stadem baranów, to był właśnie między innymi pomysł Adama Lipińskiego na takie ocieplanie wizerunku i kompromitowanie Andrzeja Dudy, no bo po tym jak został on sportretowany jako Adrian, nikt go nie brał już poważnie. Więc te słowa Jarosława Kaczyńskiego po prostu pokazują, że Kaczyński po prostu nie szanuje Hołowni, bo przypomnijmy, on przecież wiedział, że Hołownia, jakby to powiedzieć, zapierał się politycznego charakteru tych rozmów. Powiedział, że rozmawiali o Stanach Zjednoczonych, o wizycie, gdzieś tam o historii Polski i pójście i powiedzenie tego, że Hołownia był uczestnikiem spisku przeciwko Tuskowi, bardzo mocno podważa wiarygodność tego po prostu Hołowni, wiecie Państwo, ale również Kaczyńskiego. Kaczyński pytany, czy osiągnął swój cel, odpowiedział, to jest polityka, krok po kroku, jak przejdziemy drogę, to będę zadowolony. Celem Jarosława Kaczyńskiego jest gra na ego bez wątpienia narcyza, jakim jest Szymon Hołownia. Jest to człowiek, który w polityce, to powiem Państwu, zacytuję najnowszy felieton Tomasza Lisa i to jest, szanowni Państwo, Tomasz Lis, to są jego felietony cotygodniowe. I Lis po prostu napisał w swoim ostatnim felietonie. To jest, szanowni Państwo, taki jego cykliczny, cotygodniowy felieton. Ja tutaj odszukuję właśnie końcówkę. Na głowę Hołowni sypią się teraz gromy i słowa potępienia. Nazywany jest zdrajcą, sprzedawczykiem, kanalią, Judaszem, szmatą bez grama honoru.
Znam jednak gościa i zapewniam, że nie ma słów, które umniejszyłyby uwielbienie Hołowni dla Hołowni. To jest do niego klucz, jedyny. Na swój sposób zazdroszczę Hołowni. Jego umiłowanie do siebie nie zna granic, tam nie ma wątpliwości i szczelin. Czyni go to emocjonalnie całkowicie niezależnym, może i erotycznie. Nie zdziwiłbym się, gdy posiadacz marszałkowskiej laski zaspokajał się, myśląc uwielbieniem o samym sobie. Narcyzm w wersji perpetuum mobile. Szanowni Państwo, to upokorzenie, które zaserwował mu Jarosław Kaczyński, no oczywiście on będzie do końca zaprzeczał. Wiecie Państwo, co jest najlepsze jeszcze? O tym tu napisał użytkownik z konta Żydowskiego Instytutu Historycznego, zadając dwa kluczowe pytanie. Czy Hołownia nagrywał, czy tylko został nagrany? Dlaczego to jest kluczowe pytanie? Dlatego, że Hołownia gra, to jest taki chłopiec w krótkich spodenkach, któremu wydaje się, że gra w wielkiej polityce. Jarosław Kaczyński takich ludzi jak on po prostu wypluwa. Hołownia, który zobowiązał się zaprzysiąc Karola Nawrockiego, mimo że nie jest to prezydent zatwierdzony przez Sąd Najwyższy, popełni błąd, nawet przestępstwo konstytucyjne, ale takie, które na dodatek uwypukla jego wcześniejszy błąd, bowiem, szanowni Państwo, Hołownia zdecydował się nie respektować wyroku tejże Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych w zakresie wygaszenia wyroków, wygaszenia mandatów Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego. To zaś powoduje, że kiedy PiS wróci, to zrobi sprawę karną za to, że bezprawnie nie dopuszczał do obrad Kamińskiego i Wąsika. I wiecie Państwo, oni mu dziś mówią, że mu odpuszczą, a ja Państwu mówię, że oni mu tą sprawę karną zrobią, tylko żeby go co najwyżej jeszcze bardziej upokorzyć, to sprawę zamkną mu ułaskawieniem od Karola Nawrockiego, czyli zrobił dokładnie to, co nie było uznawane i nie jest uznawane przez ludzi, którzy znają przepisy, znają prawo, czyli taka próba rozszerzenia uprawnień prezydenta, że prezydent może w Polsce zatrzymywać postępowania karne na dowolnym etapie bez nawet postawienia zarzutów, po postawieniu zarzutów, przed wyrokiem, po wyroku. Nawet przyjmując tą interpretację, może wręczać bilety na popełnienie przestępstwa, na przykład na zabójstwa, bo do takich konsekwencji dochodzi, trzeba dojść po prostu logicznie rozbierając tego potworka prawnego, którego stworzono na użytek tego, żeby Andrzej Duda mógł ich wszystkich ułaskawić po zakończonej kadencji. Szanowni Państwo, jak to było, nie jest dobrze, ale jest wesoło. Przyznajcie, że Szymon Hołownia, który płakał nad konstytucją, spotykający się po nocy o pierwszej w nocy z gwałcicielem tejże konstytucji i próbujący potem na X-ie, na dawnej Twitterze wytłumaczyć, że wszystko jest normalnie, że nie ma się sensu co denerwować, że to jest normalne, że tak w taki sposób ludzie po prostu się zachowują i spotykają. No cóż, szanowni państwo, polecam państwu Debila, to jest książka pani Sarny. Jutro będzie do was, którzy kupili, wysyłany Alfons. On będzie tylko podpisywany z rana. Polecamy. Polecam również historię bez cenzury i historię na weekend. Szanowni państwo, pamiętajcie, że nasze książki są i nasze czasopisma są do kupienia na hognot.pl, na capitalbook.com.pl i czasopisma także w dobrych empikach i w dobrych salonikach prasowych, także w niektórych supermarketach na półkach z prasą. Szanowni Państwo, do zobaczenia.